Przypomnijmy, że dwa tygodnie temu osłabione Jaskółki na meczu wyjazdowym przegrały z Lotosem Wybrzeże Gdańsk. Przeciwnik okazał się pierwszym pogromcą drużyny Azoty Tauron Tarnów w tym sezonie, wygrywając czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden. Przy czym w tarnowskiej drużynie zabrakło dwóch liderów, Grega Hancocka i Janusza Kołodzieja. Wczorajszy mecz za to znów należał do Jaskółek. Przy niepewnej pogodzie Azoty Tauron Tarnów zwyciężyły z Unibaxem Toruń pięćdziesiąt do czterdziestu. Tym razem gospodarze nie zawiedli i zaserwowali swoim kibicom olbrzymie emocje. Walka już od samego początku była bardzo zacięta.
Goście postawili dzisiaj bardzo trudne warunki. Mecz był bardzo zacięty. Przez całe zawody drużyna gości trzymała do nas małą, małą stratę punktową. Zawody na bardzo wysokim poziomie sportowym, bardzo fajne, mogły się podobać kibicom. No, my się cieszymy się, że wygraliśmy te zawody, zgarnęliśmy trzy punkty. No i teraz przygotowujemy się do dwóch ciężkich wyjazdów, i Gorzów, i Leszno. Ale jesteśmy dobrej myśli przed y, tymi meczami i postaramy się zrobić wszystko, żeby y, z tych dwóch wyjazdów przywieźć kolejne punkty.
Na to, że mecz nie będzie należał do najprostszych, wskazywał pierwszy bieg, w którym bracia Pulczyńscy zdobyli podwójne zwycięstwo, zostawiając w tyle Macieja Janowskiego i Jakuba Jamruga.
No na pewno pierwsze dwa starty były bardzo dla mnie udane. Czwarty start sobie poradziłem, ale Martin mnie strzelił z wyjścia z drugiego wirażu i nic nie mogłem zrobić. Tak jak trener mówi, to jest gra błędów i naprawdę kto tu więcej błędów popełni, ten przegrywa. Gratuluję drużynie z Tarnowa wygranego meczu i jedziemy dalej.
Kolejne biegi nie były już tak optymistyczne dla drużyny gości. W kolejnej gonitwie niezawodna para Madsen i Vaculik zwyciężyła z dwoma Australijczykami, Ryanem Sullivanem i Darcym Wardem. W dalszych biegach drużyna Jaskółek wypracowała sobie już bezpieczną przewagę, którą kontrolowała do samego końca, nie dając drużynie przeciwnika zbyt dużych szans na wygraną.
No, co mam powiedzieć? Chcieliśmy wygrać, walczyliśmy. Uważam, że mecz był ładny, bynajmniej dla kibiców i, i nie tylko. No, drużyna tarnowska była równiejszą drużyną jak u nas i, i te punkty, co żeśmy startowali, pogubili, zdecydowały o wyniku końcowym. Ale to jest sport i praktycznie tu jest gra błędów, kto ich mniej zrobi, ten wygrywa i dlatego Tarnowianie ich zrobili mniej i wygrali te zawody. Ale do końca jeszcze ligi jest trochę czasu i obyśmy się spotkali jeszcze raz <laughs> i walczyli tak samo jak u nas, jak i w Tarnowie.
Na pomeczowej konferencji prasowej Leon Madsen podsumował mecz w imieniu drużyny.
Toruń is always a strong team.
Azoty Tauron Tarnów zawsze były mocną drużyną. Fajnie widzieć, że wciąż rośniemy w siłę. Musimy skupić się na następnych pojedynkach i na szczęście wrócił do nas Janusz i Greg.
Still You know, keep the focus on every meeting, and um, now we are back again with the with the Janus uh, and Greg.
Dla mnie dziś pojedynek nie był najłatwiejszy, a to dlatego, że boli mnie ręka, ale leczę się, więc będzie coraz lepiej.
So that's it was a bit tough for me today because I had some pain in my arm,
Dziś wystartowałem na nowym silniku i muszę powiedzieć, że sprawuje się całkiem nieźle.
but the physio thanks to him. And uh, I was riding a new engine today from uh, from uh, Finn Rune Jensen in Denmark, and uh, that seems to go pretty good. So thanks to all the people who's coming and support us every time. You know, uh, we talk a lot about that.
Dzięki wszystkim, którzy przyszli na dzisiejszy mecz i każdorazowo nas wspierają.
It's, uh, it's amazing how people come and support us. So thanks to them, and also big thanks to Greg in the team and, uh, and everybody in the team.
Ciągle mówimy o tym, że to bardzo dla nas ważne.
We have good team spirit.
Wielkie dzięki dla nich, ale także Gregowi i całej drużynie, którą uwielbiam oraz wiem, że zawsze mogę liczyć na ich pomoc.
So um, and Greg is uh, he's a good guy. He's, he's always there to help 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 the other riders, even though Greg ha have a little problem himself. So um, yeah, it's a great team effort. Just want to say that.
Pogratulował kibicom także trener Unibaxu Toruń Jan Ząbik.
Chciałbym pogratulować dobrej atmosfery, a przede wszystkim wspaniałych kibiców, bo przez całe zawody przeżywali to razem z zawodnikami i dopingowali takie jedną, jak i drugą drużynę. Także jeszcze raz dziękujemy za, za wspaniały doping.